Halo, cześć, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w kolejnym odcinku z gry Don't Starve. Oczywiście w kolejnym odcinku z Don't Starve'a, Shipwrecked, w pierwszym odcinku z nowej serii, w którym sobie będziemy grać jako Willow. Zaraz wszystko wytłumaczę oczywiście, co jak, co to jest za postać. Jeżeli nie wiecie, czemu zaczynamy nową serię, mimo że mieliśmy poprzednią, obejrzyjcie sobie ostatni odcinek. Także dobra, tak naprawdę od razu przejdźmy do rzeczy. Odblokowaliśmy sobie parę nowych postaci, ale ja zagram postacią, którą nigdy nie grałem, co może być dla wielu osób dosyć dziwne, że nigdy nie grałem Willow, ponieważ Willow chyba jest od początku gry. Gdy tylko Don't Starve wyszło, to już była dostępna. To jest pierwsza postać, którą odblokowujemy. Ja w Don't Starve'a grałem już dobre 3 lata temu, także to jest jeszcze dziwniejsze, czemu nie grałem nigdy Willow. Ale w końcu sobie zagram. Zobaczę, że teraz jej dali jakąś zapalniczkę. Kiedyś jej tego nie miała, tak mi się wydaje. Teraz Willow zaczyna z taką specjalną zapalniczką. Ona działa jak pochodnia, tylko że mniej daje światła, ale świeci w nieskończoność. Willow jest odporna na ogień. Willow, jeżeli ma niskie sanity, zaczyna podpalać wokół siebie różne rzeczy po prostu, losowo. Oraz jeżeli stoi przy ogniu, wzrasta jej sanity. Także mega fajna sprawa. My sobie zagramy jako Willow. Jeżeli chodzi o świat, trochę pomyślałem o tym. Dużo rzeczy nie zmieniłem. Jedyne co zmieniłem tak, świat mamy ogromny. <laughs> Także będziemy mieć naprawdę duży świat. Nie wiem, czy to wpływa w jakikolwiek sposób na to, czy będzie problem ze znalezieniem różnych rzeczy. Mam nadzieję, że nie. Skróciłem dry season, czyli ten suchy, do krótkiego, bo z tego co widziałem jest bardzo trudny, a ja jestem słaby w Don't Starve'a i się trochę go boję, dlatego skróciłem go do krótkiego, nie jest jakiś very short albo w ogóle nie ma, po prostu jest troszkę krótszy i tyle. Oprócz tego dwie rzeczy zmieniłem, tak sądzę, żeby bardzo nie wpływały na rozgrywkę. Dałem trochę więcej małż, nie wiem po co, ale dałem. Z nich nie korzystałem praktycznie w ogóle, ale mamy więcej małż. Oraz więcej tych, jak one się nazywały? Wabołów, o, więcej wabołów. Bo sądzę, że będzie taki ogromny świat, będę miał problem ze znalezieniem takich wabołów, a one podobno są bardzo rzadkie, dlatego i dałem troszkę więcej, też nie jakoś mega więcej, troszkę więcej i tyle. Nic więcej tak to nie zmieniałem w tych ustawieniach świata. Także dobra, zaczynamy grę i zobaczymy, jak to wyjdzie tym razem. Mam nadzieję, że jakoś normalnie w końcu. <clears throat> Ja się sam zastanawiałem, żeby w ogóle zlikwidować wulkan, ponieważ podczas dry season, jeżeli mamy wulkan, no to dużo się nieprzyjemnych rzeczy dzieje. Ale pomyślałem, że zlikwidowanie wulkanu to byłoby już chyba zbyt dużo, dlatego po prostu delikatnie skróciłem dry season. Serio, pojawiam się obok waboła, ale śmiechowo. Dobra, zobaczymy, jak wygląda ta nasza pierwsza wyspa.
Pierwsze dni to oczywiście zgarnianie takich podstawowych surowców, trochę trawy, tu już widzę sporo małży jest, trochę trawy, trochę patyków. Mówię, podstawowe surowce, jest krzemień, dzięki Bogu jest krzemień. Obyśmy znaleźli jeszcze jeden. Na razie nie będę robił nawet topora, ponieważ dwa krzemienia mi wystarczy na tej wyspie, żeby już zrobić wszystko tak naprawdę. Dwa topora powiedziałem. <laughs> Prawda, nie wiem sam, możliwe, że tak powiedziałem. Dobra, mamy dwa krzemienia. Dzięki temu możemy sobie zrobić kilof po prostu. A za pomocą kilofa będziemy mogli rozwalić kamienie, które tutaj są. A z nich dodatkowy krzemień dostaniemy. Także spoko sprawa. Mówię na początku. Sporo czasu się zajdzie z tymi podstawowymi rzeczami. Co to jest? To jest ta moja zapalniczka. No okej, śmieszna sprawa. Z tego co widzę, jest tu bardzo dużo trawy. Okej, mamy takie dziwne drzewo. Obok niego jest pełno Evil Flowersów, także lepiej tam nie podchodzić. Ten krzemień sobie będziemy zgarniać dalej. I te pierwsze dni, ja już teraz wiem, jak spożytkować. Pierwsze dni <laughs> będziemy szukać jakiejś wyspy, na której będziemy mogli się na dłużej zatrzymać. A bez tego może być problem. Boże, jaki ona ma niski maksymalny głód. To jest chyba 150. Przecież Wolfgang miał 300. To jest dwa razy tyle. Ale no Wolfgangowi niby 50% szybciej spadało. Ale nie wiem, sam nadal mi się wydaje takie mało. Ale śmieszne, że jest wabuł na wyspie samemu, tak? Samotny wabuł? Ale smutne to trochę musi być, taki samotny wabuł sobie chodzi. No ja tam pójdę, bo jeszcze jest kamień do rozwalenia po prostu. Ja chcę trochę tych kamieni porozwalać, żeby mieć po prostu krzemienia na jakieś narzędzia. Jeszcze nie daj Boże mi się zaraz ten krzemień skończy. I po prostu nic nie zrobię. Także może być problematycznie bez tego. Weźmiemy sobie topór. Ile maksymalnego zdrowia? Też ma mało maksymalnego zdrowia. Ogólnie Willow ma niskie te maksymalne statystyki. No nie wiem, jak to wyjdzie. 150 maksymalnego zdrowia? Serio to nie jest dużo. 120 sanity też się wydaje całkiem mało. No ale zobaczymy sami. Wiem, że jeżeli poniżej 60 chyba sanity spadnie Willow, to ona zacznie wtedy podpalać się właśnie różne rzeczy. Także musimy to sanity pilnować, żeby poniżej 60, czyli połowy nie spadło. Niemożliwe, że to jest trochę niżej. Nie znam dokładnych wartości. Jeżeli dokładną wartość znacie, możecie napisać w komentarzu. Ja po prostu pewnie zapomnę spojrzeć na <laughs> stronie internetowej po raz kolejny, jaka jest tak dokładna wartość. Mamy nawet jakąś kupę już od razu z automatu. Uwielbiam po prostu, jak one tak się stoją i gapią. O Jezu, ja nie mam miejsca już w ekwipunku.
Nitro mi jest niepotrzebny, ale wiecie co? Tak nie mam miejsca. A zrobimy sobie na szybko touchpack. Jeszcze jeden liść palmowy na niego tylko potrzebuję. Także nie powinno być żadnych problemów, żeby go zdobyć. To jest mega dużo tych drzew palmowych. Co prawda nie chciałbym ich rozwalać, jeżeli nie są wyrośnięte i nie będę miał z nich kokosów. Ale no mówi się trudno, nie zawsze mogę na to czekać. A teraz po prostu potrzebuję miejsca jak najszybciej w ekwipunku. Bo nie mam nic miejsca, serio. A zawsze dodatkowe 4 sloty to naprawdę dużo może nam dać. Weźmiemy sobie maczetę. No i mówię, pierwsze dni. Pierwsze podstawowe surowce będziemy zgarniać. Jakiś bambus, jakieś tam te... Nie wiem nadal jak te vinesy mam tłumaczyć. Jako korzenie po prostu. Jakieś, ale to jest drzewo z korzeniami. No, <laughs> takie krzak po prostu. Takie grubsze gałęzie to są jakby. Takie grubsze gałęzie po prostu, o. Po prostu gałęzie. Bo twigsy są patyki. Coś tam tak... Boulder, a okej. Tak to dziwnie wygląda. No okej, to jest zwykły po prostu kamień za drzewem, a tak dziwnie wyglądało. O. Ciekawe na ile ciosów Willow zabija. Na 4 ciosy zabija pająk, tfu, węże. Nie najgorzej. Okej, dajemy sobie radę. No sztymendo, ile was stąd będzie wychodzić? Na raz da radę? Tak, super. No serio? Czy z niego ciągle wychodzą? Dobra, wiecie co? Zetnę sobie po prostu gałęzie z tego krzaka. Tamten oleje. Nie chcę mi się ciągle walczyć z tymi wężami. To jest strata czasu po prostu. Kwiatki jakieś też możemy od razu zbierać. Czemu nie? No i śmiesznie, że waboły są na tej pierwszej wyspie. Nie myślałem, że aż tak to wpłynie na częstotliwość pojawiania się wabołów. Ja wiem, że to się mówi bawoły oczywiście. Ja to zawsze muszę podkreślać, chociaż na pierwszym odcinku, że ja wiem, że to nie są waboły, że się nie mówi waboły. Ale jakoś tak nie wiem. Tak to po prostu zostało i tak gadam ciągle na to waboły. Śmiesznie się tak mówi i tyle. Hehe, takie heheszki. Śmiesznie. Boże, mi się jedna maczeta rozwaliła. Ja już nie mam krzemienia znowu. Słabo, strasznie. Jeżeli chodzi o trawę, to trawy mam naprawdę bardzo dużo. Problem jest jedynie z patykami. Patyków. No, może być problem z patykami. Ej, ta wyspa się nawet fajna wydaje, serio.
Jakbym tylko tu miał jeszcze... O Jezu, waboły będą się bić z pająkami. To jest mega niefajne. W końcu waboły umrą. Pająki się tu będą pojawiać w nieskończoność. A waboły niestety nie. Jakby na tej wyspie były jeszcze pająki, ja bym na niej się mógł osiedlić, naprawdę. Ej, pełno jest tych wabołów, to serio. Na całej wyspie oni są porozrzucani. To jest śmieszne tak aż. Dziwne, takie pojedyncze waboły po całej wyspie porozrzucane. Jakieś źródło kup zawsze to jest niby, nie? Niby tylko się cieszyć. Zaraz zbliża się noc. O, dobra, mamy tutaj koniec wyspy. I tak wyspa jest całkiem spora. Według mnie jest naprawdę fajna. <sighs> Tych kamieni z limpetsami jest całkiem sporo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć już odkryłem. To zawsze 6, 7 teraz. 7 żarcia, to jest naprawdę sporo, mimo wszystko mi się tak wydaje. Tu rozłożymy sobie ogień. Ja porozwalam trochę tych boulderów. Z tego niestety nie będziemy mieć krzemienia. Sam kamień leci z takich boulderów, ale trudno się mówi. Jakieś drzewo zetniemy. Sanity nam spada. Zaraz sprawdzę, czy tak działa, jak właśnie mi się wydaje. Jako Willow oczywiście mogę stać w ogniu. Tak, sanity mi wzrasta, nawet nocą. To jest genialne. Kub będę używał. Wzrasta mi teraz szybciej, czy coś? Nie wiem, czy szybciej mi wzrasta, czy tak samo. Ale będę sobie stał przy ogniu. Maliny sobie ugotuję. Zjemy coś. No ten głód nawet leci dosyć szybko, mimo wszystko. Zjedz to też. Dobra, już prawie zapełniony głód jest na maksa, ale no mówię. Willow ma strasznie mały żołądek w porównaniu do Wolfganga. Ale dzięki Bogu musi jeść rzadziej. Ej, ale praktycznie nic to sanity przez tą noc nie wzrosło. Teraz strasznie szybko wzrasta. No dobra, że jak będą mega problemy z sanity, to po prostu stać przy ogniu, nic więcej nie trzeba robić. Także świetna rzecz. W porównaniu z problemami z sanity, jakie mieliśmy w ostatniej serii, to jest po prostu zbawienie jak dla mnie. Także postać chyba sobie wybrałem idealną. No dobra, zobaczymy jak to pójdzie. Ja jeszcze wokół tej wyspy sobie przelecę. Trochę patyków zgarnę. Bambusów mam sporo. Korzeni mam no tylko 5. Mogło być trochę więcej. Czy ja mam maczetę? Nie, nie mam w ręku maczety, mam włócznię. Okej. Jaką włócznię? Ja gadam za głupoty. Topór. Kolejny kamień z limpetami. Ej, naprawdę jest fajna ta wyspa.
I jest naprawdę duża. Jeszcze tylko jeżeli obok niej byłaby jakaś rafa koralowa z sporą ilością seaweeda. To już w ogóle byłby czad na maksa. Topór. Drzewko sobie zgarniemy. Te z kokosami będę zgarniał mimo wszystko. To są zbyt świetne te drzewa z kokosami. Ja w ogóle planuję sobie zrobić taką farmę kokosów. 10 drzew z kokosami mieć zawsze zasadzonych. Bo z drzew z kokosami leci od 1 do 2 kokosów. Czyli zawsze trochę kokosów będę miał nadmiaru. I ten nadmiar kokosów będę mógł sobie po prostu zjeść. Także po prostu zawsze farma żarcia taka nieskończona. Jest rafa koralowa. Robimy sobie łódkę. Zrób to. Przy rafie zawsze sporo seaweedu. Dobra, już mamy jeden. Są również te ławice z rybami, ale to jest rafa koralowa, tu nie ma w ogóle korali. No, tu, dobra, zmieniam zdanie, tu już jest trochę tych korali, ale tego seaweedu jest mało. Tak mi się wydaje. Raz, dwa, trzy. Trzeci seaweed. Tu, Jezu, tych ryb to tu jest ogrom. Trzeci seaweed, czwarty. No nie wydaje się, jakby było dużo tego seaweedu. Trochę rybek wokół pływa, meduzy. No to jest też fajna miejscówka na jakąś tam ilość żarcia. No wydaje się spoko. Oczywiście i tak nie możemy zostać na tej wyspie, nic więcej nie robić, bo na tej wyspie nie ma po prostu złota. Bez złota to my w Don't Starve praktycznie nic nie zrobimy. Także i tak, te pierwsze dni, drugi, trzeci, czwarty dzień prawdopodobnie spędzę po prostu na pływaniu między wyspami. Może sobie znajdziemy jakąś inną wyspę. Ej, tu, o właśnie. Mówię tak, kurde, ciągle jest płytka woda, prawdopodobnie tu jest nowa wyspa. Są waboły i są mangrowy, te drzewa, które odrastają. To jest genialne źródło na... Jest łąka. Genialne źródło na patyki oraz trawę. Mamy słodkie ziemniaczki, także jak na razie, jeżeli chodzi o jedzenie, jest całkiem fajnie. Je można jeść na surowo, także bez problemów. Mamy wiadomość w butelce. Okej, tutaj mamy... Ej, całkiem blisko ta wyspa jest. Dobra, odkryjemy tą wyspę i pójdziemy sobie tam. Straw hat nie mam sensu, żeby zakładać teraz i marnować jego wytrzymałość. On się przyda na sezon deszczowy, możemy go wtedy założyć i on nas jakoś tak będzie delikatnie chronił przed deszczem. On razem z parasolką chyba całkowicie nas chroni przed deszczem, nawet tą słabą parasolką, tak mi się wydaje. Tą z liści palmowych. Ej, wszędzie są te waboły teraz. <laughs> Ej, nie myślałem, że <laughs> ich będzie tak dużo, naprawdę. O Jezus, przywołałem falę wabołów, na każdej wyspie są waboły. No dobra, niech będzie, taki świat mamy, na takim grajmy.
Sądzę, że dużej różnicy to nie zrobi jakoś tak, także. Tak, troszkę łatwiej będzie. Mi się będzie łatwiej grało, zawsze będzie trochę przyjemniej. Tak wam prawdę powiem. O, jest ten magmowy chyba biom, też ciekawy. Tu powinno być złoto. Też wam powiem taką, tak szczerze, że gdy grałem te pół godzinki zaledwie Wolfgangiem na tej nowej wyspie, w sensie nie nowej wyspie, tylko na nowym świecie, ten, który wam pokazywałem pod koniec odcinka wczorajszego, przez te pół godziny stwierdziłem, jak łatwiej się gra nie nagrywając, naprawdę. To jest tak kolosalna różnica, po prostu siedzieć sobie, myśleć ciągle o tym, co można zrobić. <laughs> Od tego, jak teraz po prostu ja siedzę i ciągle myślę o tym, co powiedzieć po prostu. Że no mówię, naprawdę, różnica jest kolosalna. Także jeżeli trochę łatwiej mi będzie, sądzę, że nic się nie stanie, naprawdę. Gdzie mam kilof? Świetnie, mamy kamienie ze złotem. Ja niestety nie będę mógł rozkopać tych magmowych, jeżeli nie zrobię sobie łopaty. A chciałbym zwrócić na moją wyspę już z możliwością zrobienia Alchemy Engine. Dobra, to jest trochę straty tylko. Zrobimy ten Science Machine. Co mam marnować czas, kurde. Mam surowce, mam na to rzeczy. Czemu nie? Mogę zrobić sobie od razu plecak? Proszę. Tak, mogę. Świetnie. Mamy plecak, tylko najpierw rzeczy wyrzucę z touchpacka. Dobra, świetnie. Mamy plecak, znacznie więcej miejsca. Bez problemu teraz sobie możemy wszystkie rzeczy wziąć. Oczywiście czapkę, tak jak mówiłem, zdejmujemy. Rozkopujemy te magmowe rzeczy ze złotem. Ciekawe, czy to buchnie ogniem, jak ostatnio. Jest, buchło ogniem. Ale złoto mamy. Złota potrzebuję minimum 4. Na ich lepiej jakbym miał tak z 6 tego złota. Żebym mógł sobie zrobić od razu oprócz Alchemy Engine, jak to się nazywa? To coś, w co mogą walić pioruny, o. Po prostu się boję, że jak przyjdzie ten okres huraganu, że tam znowu będą burze, będzie dużo błyskawic. Tu już złoto nie wyleciało, okej, bo wcześniej po prostu wyleciało. Będzie dużo błyskawic, to może być problem właśnie z tymi błyskawicami podpalającymi różne... O Jezu, nie? Nie chcę, tak? Różne moje budowle. Dlatego trochę więcej złota jak ze sobą zgarnę. Nic się złego nie powinno stać.
Patyków trochę zgarniemy, kurczę, no 4 złota mam, no troszkę za mało mimo wszystko. Nie wiem, zaraz zobaczymy, co tu można zrobić. Ja wiecie co, tak naprawdę ja mogę stać w tych ogniach wielkich. Ja obrażeń od ognia nie będę otrzymywał, bo jestem odporny od obrażenia od ognia. Co? Spada mi sanity? Bez jaj, no. Przecież tu stoję jak przy ogromnym ognisku. Według mnie to jest bug. Według mnie to powinno działać właśnie. I mi zwiększać sanity tak jak moje ognisko tutaj po prostu. No dobra, nie zwiększa, trudno się mówi. Trochę kup sobie tutaj wrzucimy, niech to płonie. Limpec to jest żart. <laughs> Mój Alchemy Engine. Nie. <laughs> O Boże. Dobra, walić to, nic się nie stało. <laughs> Ale siara. Zrobiłem Alchemy Engine, go spaliłem od razu. O, makabra. No, postoimy sobie przy Alchemy Engine, zobaczę, co tu mogę nowego zrobić i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Gówno. Gówno zrobiłem. Dobra, walić to. Zgarniamy, co się da. No i tak, nie ma tu już boulderów kolejnych ze złotem. Tak mi się wydaje. To jest nadal ta łąka, na niej mówię, na niej powinno być sporo tych ziemniaczków. Je możemy mieć na surowo, także mega fajna sprawa. Sporo kwiatków. Także jeżeli będą problemy z sanity, tutaj też możemy wpadać. Gdzie jest maczeta? Maczetę chcę mieć w ręku. Ej, naprawdę duże te wyspy są w porównaniu z tymi, jakie mi się trafiały na ostatnim świecie Wolfgangiem. One są wręcz ogromne w porównaniu z tamtymi, które mi się trafiały. No spójrzcie, to są dwie wyspy. Ta moja główna, która była i tak największa chyba, ta druga główna, w porównaniu z tymi i tak jest mała. O, są małpy, dobra. Prime Ape Hat. Są pająki, świetna sprawa. Ja tu chcę, <laughs> no nie. Ja tu chcę zgarnąć ten boulder ze złotem. Ten śmieć mi wszystko zabiera teraz z ziemi. Dobra. Monster mi też się przyda. A ja biorę teraz kilof. I oby mi małpa złota nie zabrała. Ja tu tak się obrócę, żebym widział. Dobra, mamy złoto. A tam. Jak zgarnie mi parę kamienia, to się nie obrażę. Tu kolejne małpy są. No dobra, na tej wyspie widzę sporo też rzeczy jest. O, kolejny boulder z jakim z lodem, co ja gadam za głupoty. Ze złotem. O, rozwalił mi się kilof. Zrobimy sobie nowy oczywiście.
A, 2 złota, świetnie. No mówię, jak on zgarnie tam jakiś krzemień. Kamień, to się nic nie stanie wielkiego. Ej, ta wyspa też jest świetna. Aż sam nie wiem, na jakiej ja mam się rozbić. I obok nich są korale. To jest super sprawa, naprawdę. Nie wiem sam. Na której z nich się rozbijemy? Jeszcze sprawdzimy tą trzecią, którą odkryliśmy za pomocą mapy. To może być też ciekawa wyspa. Tam mam łódkę zostawioną, ale nie chcę mi się po nią wracać, tak wam szczerze mówiąc. Po prostu zrobię sobie kolejną. Te łódki pierwsze są takie tanie, że od razu zrobię sobie miejsce, wszystkich korzeni się pozbędę, a korzenie na razie mi są i tak chyba niepotrzebne na nic. Także bez problemów. No i dobra, płyniemy sobie na tą wyspę, która się nam ukazała za pomocą mapy w butelce. Ile nagrywamy? 22 minuty już, Boże, jak dużo. Jak to szybko leci. Ej, no naprawdę, tak mi się przyjemnie gra w Don't Starve. Tak mówię sobie, no nie no, znając życie, umrę w Don't Starve, bo nie gram najlepiej. I potem będą problemy, no bo zakończę serię, co ja nową będę zaczynał, więc sobie tak myślę, kurde, tak fajnie mi się gra. No tak, mogę nową zacząć przecież. Czemu nie? Dobra, mamy tą wyspę. Obczajmy zaraz, co na niej jest. Taka standardowa wyspa się już wydaje na sam początek. Jakiś limpet rock, te kraty do rozwalenia za pomocą młotka. Wyszło na to teraz, że mam więcej patyków jak trawy. Nowość po prostu. Gdzie ja mam nie kilof? O właśnie. Toporek. No i spadł mi na łeb. Jaki kasztan, Boże, co ja gadam. Kokos mi spadł na łeb. Kasztan spadł mi na głowę, masakra. Tam mamy ten... A, ale tutaj nie ma krabit denów, tak mi się wydaje. Tu nie ma krabów. A krabit deny są świetne. No nie wiem, jeszcze wyeksploruję tą wyspę i prawdopodobnie zatrzymamy się na którejś z nich już na dłużej, ponieważ tu jest prawdopodobnie wszystko wokół. Brakuje mi tylko pszczół. Ale sądzę, że znalezienie ula gdzieś dalej i stworzenie własnego ula na naszej wyspie to nie jest wysiłek jakiś wielki. A również przecież te pszczoły nie są jakieś kluczowe. Bez nich też da radę żyć. To oczywiście mamy do wykopania jakiś skarb. Są świnki, też świetna sprawa. No, jedna świnka, ale jedna świnka zawsze jest przydatna do tego, żeby wyciąć sporą ilość drzew.
Także też spoko. A, to jest cała wyspa, tak mi się wydaje. Chyba że tam gdzieś jakaś odnoga taka wąska może być. Ale wydaje mi się, że chyba nie, że to jest cała wyspa po prostu taka piaszczysta, nic więcej. Wątpię, żeby tam jakaś odnoga była w jakiś inny biom. Tak, już się kończy wyspa. No dobra, jak na razie z tych trzech wysp naprawdę się zastanawiam nad tymi dwoma. Nie wiem, która jest lepsza. Obie się wydają super. Tutaj mangrowy są, tu są słodkie ziemniaczki, tutaj jest mega duża dżungla, jest piaszczyste, tu jest w ogóle wszystkie biomy praktycznie. To jest świetne, że wokół tej wyspy są wszystkie biomy. No a tutaj w porównaniu z tamtym, no się średnia teraz nagle wydaje. Nie, ta jest fajniejsza. No tutaj prawdopodobnie się rozbijemy na piachu i do wielu rzeczy będziemy mieć naprawdę blisko. Mówię, że na razie. Według mnie to jest najlepsze miejsce na rozbicie się. Ale jeszcze to jest dużo do eksplorowania naokoło. Ja z chęcią, zanim bym się tutaj rozbił na tej wyspie, obleciałbym ją wokół, czy coś jest tu wokół ciekawego. Tą w ogóle wokół jeszcze oblecę. Chociaż nie. Skoro przy tej chcemy się rozbijać, to sądzę, że przy tej powinniśmy rozglądać się wokół. A jak na razie wielkie dzięki za oglądanie, że Wam się odcinek podobał. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować. My się widzimy w następnym odcinku już jutro o godzinie 18. Trzymajcie się i cześć!